O, cześć i witam was w kolejnym odcinku, w sensie pierwszym odcinku z... No... Okej, już przewinę slajd. No, z kolejnym odcinku z... W sensie pierwszym odcinku o teoriach, tak, bo to jest specjal na 10K subskrypcji, naprawdę. Co ja mówię K, Boże, mój mózg wyparował dosłownie. Okej, po prostu uznajmy, że mój mózg wyparował i powiem, że to jest mój specjal na 10 subskrypcji. Ach. A mamy ciekawą rzecz do omawiania. Bo jak widzicie po tytule, pewnie wpiszę tam coś takiego, co zaspoileruję, to przejdźmy powoli do naszego ciekawego tematu odcinka. Jak tutaj widzicie napis V to AS, czyli Absolute Solver. Nie. Chodzi mi o... No i ta, wiem, pewnie wszyscy macie excuse me, what the fuck, bro. Ale ja powiem tak. No bo akurat... Chyba wszyscy pamiętają czwarty odcinek. Wszyscy przynajmniej z fandomu Murder Drones. Jeżeli ktoś jest akurat gościem, który zasubskrybował mnie, bo gram w Half-Life'a lub Portala, to mam XD teraz na mordzie. Mordzie. No i wracając, to ta. Chodzi mi o to, że w czwartym odcinku jest taka scena, w której V się pojawia, no i spotkałem się z taką teorią na zagranicy, że to nie była V, tylko Solver. I szczerze, ja w tą teorię wierzę. No i jakby co, to za chwilę pokażę wam fragment i później zacznę mówić dowody, bo lepiej jest wam to po prostu pokazać, ok? No to już.
Tik-tak.
Hej, głupia babo, czy ty nie...
Mówiłaś, że ten obóz pomoże nam złapać Doll, prawda? Co powiesz na eksplorację, a nie prokrastynację?
Pracuję nad tym, ale... Świetnie, że się dobrze bawicie. Niezła jazda.
Lepiej zachować dystans. Nieprawdaż?
Skoro następna będziesz ty. N zaprzyjaźni się nawet z kamieniami. Da sobie bez ciebie radę.
No i tak, właśnie w tym fragmencie mamy pewne rzeczy, które no chciałbym przeanalizować, bo to ten fragment, w którym to nie jest V, a to jest syn Solver. Kwestia, nad którą pewnie bym posiedział kij wie ile czasu, żeby wyjaśnić, bo sam jak prywatnie zastanawiam się nad tym, to dochodzę do chodzącej konkluzji, że jednocześnie Solver i syn to to samo, jednocześnie nie. Naprawdę. To będzie na inną okazję, okej? No to wracając. Wiadomo, V się zachowuje jak V, ale czy V trochę rzuca randomowymi tekstami, które, no wiadomo, mają takie znaczenie, ale czy nie kojarzycie może pewien moment z odcinka drugiego, gdzie może to leciutko, leciutko pasuje do charakteru. No dobra, nie, w sensie dawno nie widziałem Murder Drones, jak widać po kanale, więc chodzi o to, że nie, że jakoś super dawno, ale rozumiecie. To nie wiem, czy mi się tylko obzdurało, ale w mojej głowie to trochę tak, że była taka sytuacja w drugim odcinku, gdzie Uzi i N to spotykają na chwilę fejkowego Tada, który dosłownie wali jakiś randomowy tekst w stylu: czy moglibyście powiedzieć, gdzie jest dentysta? No i ta, oczywiście to przy V ma większy sens powiedzieć, że N może zaprzyjaźnić się nawet z kamieniami i da sobie bez niej rady, ale czy to przypadkiem nie brzmi, jakby Solver to mówił? Ta, wiem. Możliwe, że zakładam obecnie foliową czapeczkę, ale według mnie, no właśnie w tym momencie to był Solver. Dodatkowo to teraz nagle ktoś się znajdzie. A jak wyjaśnić to, że dosłownie ona porysowała twarz Uzi? To też da się wyjaśnić w prościutki sposób. Bo wiecie, Solver ma te swoje pazury, haki, nie wiem, jak to nazwać, no. Kosy, o, kosy, kosy, to będzie dobre określenie, kosy. No i taka kosa, nie, jakby to powiedzieć, mogłaby się skryć pod tym, co projektuje Solver, przez co mogłoby się wydawać, że to pazur V, a tak naprawdę to pod przykrywką ta kosa, no.
A co najważniejsze, co też zauważyłem, co tamten gościu też zauważył, że przecież chwilę później Uzi widzi syn. W sensie syn w skórze Tessy. I to był trochę taki spoiler, że Tessa tak naprawdę będzie martwa. Ja to zauważyłem też w trakcie czwartego epizodu, ale nie wiedziałem, co to oznacza. Ach. Ale wracając. Dodatkowo Vi mówi, żeby trzymać się z daleka, no co trochę... Oczywiście wiadomo, trochę pasuje do... Zależy od kontekstu, bo jeżeli kontekstem jest to, że Uzi trzyma się z daleka od reszty, to okej. To mogła być Vi. Ale jeżeli kontekstem do tych słów jest to, że chce, żeby Uzi się trzymała z daleka od tych rzeczy, w sensie Solver, syn i można wymieniać te wszystkie tajemnice, no to nabiera powoli, bo wiadomo, normalnie Vi też chciała, ale różnica jest taka, no wiadomo, gadała wtedy z Senem, więc mogła inaczej się zachowywać, ale chciałbym powiedzieć, że jeszcze Uzi, zanim to wszystko, no to mówi, czy przypadkiem ona nie była. No właśnie, i tutaj przechodzimy do argumentów tej osoby z zagranicy. Polecam typa, w sensie nie <laughs> pamiętam, jak on się nazywa, ale ciekawą teorię po prostu znalazłem i uznałem po części, że przedstawię na polski YouTube. Po drugie, sam w nią wierzę, więc chciałem dać moje argumenty. Po prostu zrozumcie, to mój proces myślowy, ok? No to wracając. Więc no właśnie, Vi to tak ciężko, żeby mogła tak o nagle przylecieć, wiadomo. No w sensie drony demontażowe mają te swoje skrzydła, dzięki którym latają szybko, ale to nie wyjaśnia, dlaczego no nic nie było słychać, w sensie Vi była zresztą, nagle jest dosłownie parę sekund tego, jak Uzi no przegrzewa się morda, w sensie nie morda, tylko no Uzi się przegrzewa, ok? I nagle pojawia się Vi. Bez jakiegokolwiek dźwięku, po prostu Vi wbija na chatę, ale cicho. No właśnie. Gościu tam mówił, z tego co pamiętam, że no właśnie to tak ciężko, żeby Vi mogła po kryjomu tak szybko i jeszcze no tak szybko po kryjomu się pojawić. I dodatkowo to, co ona mówi, to powoduje, że na serio ja w to wierzę. Ja wierzę w tą teorię.
Ta, akurat to już wszystko, co chciałem powiedzieć, bo filmiki z teorii to będą po prostu wprowadzam do teorii, wyjaśniam teorię, pewnie pojawi się fragment związany z tym, albo zdjęcie i co tu dużo mówić. No to co? Sorry jakby co, jeżeli moja postać co chwilę zmienia wysokości, jakby dosłownie była... Kurczę, zapomniałem, nie wiem, tym eggdogiem, stary mem. Już stary obecnie. O mój Boże. No to... No, co tu dużo mówić. Cześć, do zobaczenia i... Adios. Wychodzę. O, no cześć tam. Co tam u ciebie? A, rozumiem. No, wiesz, bo ja... Ach, no wiesz, mam kanał na YouTubie do ogarniania. To mi już wystarczy, okej? To mi już wystarczy. I nie potrzebuję 500 rzeczy do roboty, okej? To wszystko, co ja potrzebuję. Jasne? No. Ach. Black Mesa. Jak ja mam trochę tej roboty dosyć.